Dni Jasła Anno Domini 2019 już za nami. Przez 2 dni, począwszy od 29 czerwca na obiektach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Jaśle, organizatorzy, Miasto Jasło, Jasielski Dom Kultury oraz partner wydarzenia Grupa Lotos przygotowali dla Jaślan szereg atrakcji. Doskonałej zabawie towarzyszyła wyjątkowa w tym roku piękna pogoda. Pierwszy dzień Jasielskiego Święta tradycyjnie rozpoczęto 14. już edycją Munduriady, czyli sprawnościowymi konkurencjami służb mundurowych z Jasła oraz regionu. W zmaganiach wzięły udział służby mundurowe oraz uczniowie klas mundurowych ze szkół średnich powiatu jasielskiego. Wszystkie drużyny ambitnie podeszły do rywalizacji, a ich losy w zawodach ważyły się do ostatniej chwili. Jak podkreślali sami organizatorzy, Munduriada to bardziej forma zabawy integracji pomiędzy służbami, jednak duch rywalizacji nie opuszczał zawodników do samego końca. Organizatorem imprezy było Międzynarodowe Stowarzyszenie IPA Region Jasło pod przewodnictwem Bogusława Łacha.
Witam Państwa serdecznie na 14. już edycji Munduriady, którą zorganizowało Międzynarodowe Stowarzyszenie Policji IPA Region Jasło. Spotykamy się na obiektach Mosiru, jak co roku. W tym roku startuje 7 drużyn i te drużyny rozegrają 7 konkurencji, 6, przepraszam, konkurencji.
Straż Miejska startuje, przygotowuje się zespół szkół z Pszczynica. Bardzo dobrze, że zawodnicy mają obuwie konkretne i podgumowane, bo na tych zakrętach tutaj to nie wiem, jakby to było.
Będą to konkurencje takie jak bieg żółwi tak zwany, czyli zawodnicy przebierają się w strój policjanta takiego, który bierze udział w interwencji.
Przy takiej prędkości.
Następną konkurencją będzie bieg w alkogoglach, gdzie po ubraniu takich gogli ma się wrażenie, tak jakby miało się w organizmie około 1,5 promila alkoholu.
Proszę Państwa, drobniejszy krok, ale za to szybszy. Różne są techniki biegu. Jest sadzą takie buty potężne i drobni, ale szybsi.
Następnie będzie konkurencja jazda rowerem odwrotnym. Będzie też konkurencja sztafeta, gdzie dwóch zawodników będzie ustawionych po przeciwnych stronach stadionu i jeden dobiega do drugiego, zmiana i przybiega na metę.
Ale to wszystko tylko technika i aby do celu i żeby jak najlepiej wypadła drużyna. To się chwali.
Następną konkurencją będzie przecinanie kłody drzewa piłą taką ręczną oraz przeciąganie liny. To będą wszystkie konkurencje. Myślę, że Państwo się będą bardzo dobrze bawili.
Proszę Państwa, drużyny, które biorą udział w dzisiejszej munduriadzie, to jest zespół szkół z Trzcinicy, 3. Podkarpacka Brygada Obrony Terytorialnej, 5. Kompanii Lekkiej Piechoty z 33. Batalionu Lekkiej Piechoty z Dębicy, Komenda Powiatowa Policji w Jaśle, Liceum Ogólnokształcące w Kołaczycach, Państwowa Straż Pożarna w Jaśle, Straż Miejska oraz Zakład Karny z Jasła.
Proszę Państwa, za chwileczkę będzie trzecia konkurencja, bieg w autogoglach.
To są drużyny, które zaszczyciły obecnością swoją munduriadę tegoroczną.
Teraz będziemy przygotować tutaj stanowiska. Autogogle.
Celem munduriady jest spotkanie się i integracja służb mundurowych powiatu jasielskiego, również po to, żeby no, troszkę rozbawić ludzi jasielskich.
A my tylko będziemy prezentację w międzyczasie.
Tutaj dość spora liczba ludzi tutaj przyszła na te dzisiejsze zawody. Bawimy się świetnie, konkurencje są raczej takie bardziej do śmiechu niż po to, żeby się sprężać i żeby mocno konkurować. Ja myślę, że wszyscy się dobrze bawią, i zawodnicy, i publiczność, także dziękuję serdecznie.
Na zakończenie wydarzenia medale oraz puchary dla wszystkich zawodników 14. edycji Munduriady wręczali przewodniczący Rady Miejskiej Henryk Rak oraz komendanci służb mundurowych z terenu naszego miasta.
Pierwsze miejsce zdobył zespół szkół w Trzcinicy. Na drugim uplasowała się służba więzienna, na trzecim Straż Pożarna, na czwartym Policja, na piątym Straż Miejska, na szóstym Liceum Ogólnokształcące w Kołaczycach i na siódmym Podkarpacka Brygada z 33. Batalionu Lekkiej Piechoty w Dębicy. W sobotnie popołudnie nie mogło zabraknąć również energetycznych koncertów. Jako pierwsza z mocnym brzmieniem zaprezentowała się grupa Page.
Młodość, kwitnąca nadzieja, tyle spraw, rzeczy do załatwienia. Ta chwila, gdy świat leży u stóp, ze przygody nowa chodź. Przerwano sen piękny, w głęboką wodę wrzucono. Z jednego stanie się dwoje, me serce dziś podzielono. Gdy niemożliwe nie istniało, wtedy kiedy tak bardzo się chciało, przepadło jak kamień w wodę. Przepadło, bo jesteś i chcę być przy tobie. Zmieniłeś wszystko, o zdanie nie pytając. Zabrałeś większość, na czym mi zależało. Uwięziłeś w uczuciu, co do śmierci zostanie, bo jesteś wszystkim, bo jesteś mym darem.
Na tegorocznych Dniach Jasła swoje stoiska zaprezentowało również Muzeum Regionalne w Jaśle oraz Stowarzyszenie Miłośników Jasła i Regionu Jasielskiego. Nie mogło również zabraknąć namiotu Urzędu Miasta, w którym pracownicy oraz kierownictwo Wydziału Promocji Kultury, Sportu i Turystyki wspólnie z Wydziałem Rewitalizacji Strategii Inicjatyw Społecznych promowali nasze miasto wśród jego mieszkańców oraz przyjezdnych gości.
Na stoisku można było wziąć udział w specjalnie przygotowanych ankietach i wyrazić swoją opinię, uwagi oraz sugestie w zakresie aktualnych działań miasta, jak również podległych mu jednostek. Każdy, kto odwiedził stoisko i zechciał wypowiedzieć swoje zdanie na temat przyszłości Jasła i jego kierunków rozwoju, otrzymał specjalny upominek z logotypem naszego miasta.
Postanowiliśmy w tym roku wyjść do Was i poprosić Was o pomoc i o zaangażowanie w odpowiedzi na pytania związane z naszym miastem. Chcieliśmy poznać Wasze zdanie na temat stanu jakości usług publicznych, jakie macie pomysły, czy lubicie nasze miasto, czy co Wam się podoba, co chcielibyście może zmienić, czy korzystacie z oferty kulturalnej, sportowej, rekreacyjnej naszego miasta. Cieszymy się, że dopisaliście na tym stoisku. Po raz pierwszy taki pomysł mieliśmy. Za te wszystkie Wasze odpowiedzi nagrodziliśmy Was fajnymi, mam nadzieję, upominkami, obrandowanymi logotypem miasta Jasła. W końcu są to winne klimaty, czyli w różne klimaty naszego miasta się spotykamy podczas tych dni. Dzięki Państwa zaangażowaniu i wypełnieniu ankiet otrzymane wyniki będziemy wykorzystywać podczas przygotowania strategii rozwoju miasta Jasła, a także podczas planowania przyszłych projektów, o których dofinansowanie ubiegać się będziemy ze źródeł zewnętrznych. W ramach niniejszego stoiska prezentowaliśmy Państwu Centrum Informacji Turystycznej i Kulturalnej, Wydział Promocji Miasta Jasła, a także Wydział Strategii Rewitalizacji i Inicjatyw Społecznych, który realizuje teraz działania rewitalizacyjne pod hasłem Rozwijamy Miasto Jasło, rewitalizacja. Logotyp kolorowego kłębuszka wełny będziecie Państwo teraz mogli coraz częściej spotykać na terenie miasta. Oprócz tego przedstawiamy Państwu nasz projekt, który realizujemy, którego realizację rozpoczynamy od bieżącego roku, rewitalizacji miasta Jasła.
Jako kolejna atrakcja w sobotnie popołudnie Dni Jasła 2019 zaprezentowali się Pudelsi.
Raz, dwa, trzy! Jestem pudel z Gwadelupy, nogi proste mam jak słupy. Jestem piękny i puszysty, ojcem moim raper bystry. Jestem pudlem z rodowodem, jeżdżę złotym samochodem. Mieszkam w zamku z Fidel. Mam tam piękny czarny kibel. Moja matka to wodołaz, ślepia czarne ma jak smoła. Moje dzieci Belgijczyki, porypane małe fryki. Jestem pudel z Gwadelupy, noszę z kota piękne buty. Jestem piękny i puszysty, ojcem moim raper bystry.
Jestem pudel z Gwadelupy, nogi proste mam jak słupy. Jestem piękny i puszysty, ojcem moim ratler bystry. Jestem pudlem z rodowodem, jeżdżę złotym samochodem. Mieszkam w zamku Schlossem Fidel. Mam tam piękny czarny kibel. Moja matka to wodołaz, ślepia czarny ma jak smoła. Jestem piękny i puszysty, ojcem moim ratler bystry. Jego kosmetyki, jego taty fabryki, jego kraje gorące. Pokaż mi śniegi, zjedź ze mną po białej łące. Nie bierzmy kolegi, szepce do ucha jego usta drżą. Po białej łące były rytmy gorące, było tango gorszące. Oni sobie gadają, a kelnerzy podają owoce morzem pachnące. Pokaż mi śniegi, zjedź ze mną po białej łące. Nie bierzmy kolegi, szepce do ucha jego usta drwią. Jego usta drwią.
Zwieńczeniem pierwszego dnia jasielskiego święta był koncert Eweliny Lisowskiej. Piosenkarka zdobyła popularność dzięki programowi X Factor, w którym doszła do półfinału.
Życie tętni tu mocniej, wlewa się do płuc. Tak bezczelnie ulotne, nie daje spać nam znów. Przez szyby, ściany, powieki wdziera się tutaj świat. Przynosi nowe historie, które tak chcemy znać. Mamy tylko sekundę, jeden moment dziś, więc wyprzedzamy codzienność. Cześć Jasło! Jak się dzisiaj macie? Czy jesteście gotowi na dobrą zabawę? No to lecimy! Ten refren powinniście kojarzyć. Uwaga! Raz, dwa, trzy. Zapamiętaj, jutra nie będzie. Liczy się teraz, więc dziś nie gubimy chwil. Na karuzelach kręci nas życie. Masz Tylko moment dziś, więc kochaj albo gin.
Dni Jasła 2019. Naszym gościem jest gwiazda sobotniego wieczoru Ewelina Lisowska, która już za chwilę rozpali do czerwoności publiczność i fanów, którzy zgromadzą się przed jasielską sceną na święcie miasta. Witamy serdecznie.
Witam również.
Ewelina, na pewno zaśpiewasz oprócz swoich największych przebojów utwory, które szykujesz na nową płytę.
Nie, no takich utworów jeszcze <laughs> nie prezentuję. One są jeszcze na moim komputerze. Nigdy nie gram utworów, które jeszcze nie ujrzały światła dziennego, więc repertuar jest z całych moich 4 płyt. Było w czym wybierać. Wręcz z roku na rok jest coraz ciężej wybrać ten materiał, <laughs> żeby zmieścić się na czas koncertu.
Jak w takim razie udaje ci się użyć klucza, aby znaleźć setlistę, która w tym wypadku będzie również wielką radością, jak i zaskoczeniem dla słuchaczy?
Przede wszystkim gram wszystkie swoje hity, czy też znane utwory. Razem z zespołem dyskutujemy, który utwór chcielibyśmy zagrać dla publiczności, więc staramy się też prezentować coś, czego mogli nie słyszeć w radiu.
Czyli jest tak zwana burza mózgów, czyli nie zawsze są to typowe greatest hits, ale również utwory, które są z płyty.
Ale dodatki, tak, z roku na rok zmieniamy. Staramy się różne utwory prezentować, także takie, których dawno nie graliśmy, albo nawet i czasami wcale.
Czyli rozumiem, że to są to również wasze ulubione utwory, które niekoniecznie trafiły na single.
Też, bo nie ukrywam, że wszyscy mamy rockowe dusze i lubimy <laughs> utwory takie troszkę mocniejsze, więc staramy się też publiczności takie zaprezentować.
Czyli możemy zatem liczyć dzisiaj na ogień ze sceny.
Jak najbardziej, będzie dużo energii. Zapytaj mnie, czy znajdziesz za zakrętem pot i łzy? Odpowiem ci, za każdym małym drzewem chowa się przed niebem demon zły. Tak to jest, że w życiu bywa źle, za rogiem czai się w czarnej pelerynie dreszcz. Tak to jest, że odechciewa się patrzenia na słońce. Nowe horyzonty, nowe horyzonty, nowe horyzonty. Zapytaj mnie, czy znajdziesz za zakrętem nowe horyzonty, nowe horyzonty. Zapytaj mnie, Czy znajdziesz za zakrętem nowe horyzonty? Zapytaj mnie, czy znajdziesz za zakrętem uśmiech i miłosny list, odpowiem ci. Za tym dużym kamieniem chowa ci przed piekłem anioł sny. To jest, chwilami czujesz, że wszystko jest już dobrze, masz miłość i pieniądze. Tak to jest, że szczęście leje się z nieba na was dwoje. O, nowe horyzonty, nowe horyzonty. O, nowe horyzonty. Zapytaj mnie. Zabiorę nas gdzie? Na obcy ląd. Rozjaśnię szary dzień tysiącami słońc. Nie znajdą nas, nie dosięgnie nas czas. Gdy w objęciach trzymasz mnie, wiruje wszystko wokół nas. Z tobą mogłabym kraść nocy sen, słońcu blask, drogę prosto do gwiazd wskażę i powiem, jak możemy dotknąć nieba. Chociaż po ziemi iść trzeba. Miłość jest tylko w snach, jak to wiem, ty to znasz, lecz unoszę się, jak patrzysz na mnie wciąż tak, jakbyś chciał mi przypomnieć, co czujesz do mnie. Tam, gdzie nikt nas już nie znajdzie, będziesz patrzył tylko na mnie. Pójdę z tobą na piechotę, jeśli zabiorę nas gdzie? Na obcy ląd. Rozjaśnię szary dzień tysiącami słońc. Nie znajdą nas, nie dosięgnie nas czas, gdy w objęciach trzymasz mnie, wiruje wszystko wokół nas.